Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. Dzisiaj spotkanie z samolotem, o którym już kilkukrotnie wspominałem na kanale, chociaż w dość nieoczywistych okolicznościach. Kariera Wildcata, jednego z najbardziej znanych amerykańskich samolotów myśliwskich drugiej wojny światowej, zaczęła się w dość nieoczekiwany sposób. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku rozpisano nowy konkurs na samolot dla amerykańskiej marynarki wojennej. Do uczestnictwa w programie zgłosili się między innymi przedstawiciele firmy Grumman, którzy zaprojektowali samolot w układzie dwupłata. Nowa maszyna przypominała już od pewnego czasu wykorzystywany przez amerykańskie lotnictwo morskie samolot F trzy F trzy, który wydawał się całkiem udaną maszyną, jednakże był to już okres czasu, w którym amerykańska marynarka wojenna wolała opierać się na samolotach jednopłatowych. Było to rozwiązanie po pierwsze bardziej przyszłościowe, które zapowiadało nową epokę w historii lotnictwa wojskowego i to nie tylko lotnictwa marynarki wojennej, a ponadto samoloty jednopłatowe wydawały się tańsze w produkcji i bieżącej eksploatacji. Wytwórnia Grumman znalazła się w szczególnie trudnej sytuacji, ponieważ mogła albo odpuścić sobie udział w konkursie, albo jeszcze raz rozpocząć prace projektowe nad stworzeniem nowego samolotu. Marynarka dawała nieoficjalne znaki, z których wynikało, że samolot noszący robocze oznaczenie X F cztery F nie wzbudzi jej zainteresowania. Dlatego też inżynierowie zatrudnieni przy pracy nad projektem w firmie Grumman zdecydowali się na rozpoczęcie prac projektowych nad nową odmianą samolotu w układzie dolnopłata. Nowy samolot X F cztery F po odjęciu górnego płata zaczął spisywać się w powietrzu nieco lepiej, ale firma Grumman nadal obawiała się rywalizacji z maszynami konkurencji, czyli Brewsterem X F dwa A i Seversky X N F jeden. Samolot Grummana cierpiał na sporo problemów. Jednym z nich był problem z silnikiem, który został zastosowany w prototypowych X F cztery F, no i silniki te miały parszywy zwyczaj przegrzewania się w najmniej odpowiednim momencie. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku rozpoczął się konkurs, w którego trakcie okazało się, że największe zainteresowanie komisji wzbudził samolot Buffalo, który został wprowadzony do produkcji seryjnej pod odznaczeniem F dwa A. Był to generalnie moment, w którym historia Wildcata powinna dobiec końca, ale tak się nie stało. Już podczas konkursu do komisji docierały informacje z biura aeronautyki, w których różni fachowcy wskazywali, że samolot zachowuje się w powietrzu znacznie lepiej niż zwycięski F dwa A. Doprowadziło to do sytuacji, w której rozpoczęto prace, których efektem stało się opracowanie poprawionej wersji X F cztery F. Podczas ponownych prób okazało się, że samolot, któremu nadano oznaczenie X F cztery F trzy, spisuje się znacznie lepiej od seryjnej maszyny Buffalo.
W rezultacie zapadła decyzja o zawarciu kontraktu na produkcję samolotów myśliwskich, które otrzymały oznaczenie F cztery F trzy. Maszyny te szybko wzbudziły duże zainteresowanie między innymi wśród odbiorców w Europie i tutaj na pierwsze miejsce wysunęli się Brytyjczycy, którzy zamówili samoloty, którym nadano oznaczenie Marlet. I właśnie nad Europą Wildcat po raz pierwszy został użyty bojowo. Miało to miejsce w Boże Narodzenie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, gdy dwa brytyjskie Marlety z osiemset czwartego Dywizjonu zapolowały na niemiecki samolot bombowy Junkers Ju osiemdziesiąt osiem, którego załoga miała przeprowadzić rozpoznanie lub bombardowanie brytyjskiej bazy marynarki wojennej w Scapa Flow. Dwóch brytyjskich pilotów dogoniło niemiecką maszynę i po stoczeniu krótkiej walki dwaj piloci z osiemset czwartego Dywizjonu zapisali zwycięstwo na swoje konto. Na debiut w barwach amerykańskich Wildcat musiał poczekać do ósmego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, gdy maszyny F cztery F po raz pierwszy weszły do walki nad wyspą Wake. Od początku działań wojennych na Pacyfiku F cztery F był wykorzystywany praktycznie podczas wszystkich operacji bojowych realizowanych przez amerykańską flotę. Szczególne znaczenie miały F cztery F wykorzystywane przez jednostki lotnictwa pokładowego. dwudziestego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku dowództwo floty podjęło decyzję o skierowaniu okrętu U S S Lexington do zaatakowania japońskiej bazy Rabaul. Podczas zbliżania się do wyspy okręt został zaatakowany przez dziewięć bombowców japońskich. Samoloty zostały szybko rozpoznane jako dwusilnikowe średnie bombowce Betty. Natychmiast poderwano w powietrze dwa samoloty myśliwskie z dywizjonu V F trzy. Za sterami pierwszego samolotu siedział porucznik Butch O'Hare, który zestrzelił pięć bombowców nieprzyjaciela i tym samym udaremnił atak na amerykański lotniskowiec. W ten sposób O'Hare stał się pierwszym asem amerykańskiego lotnictwa morskiego. Bardzo szybko okazało się, że Wildcat jest sporym zagrożeniem dla japońskich samolotów bojowych. Oczywiście nie oznaczało to, że samolot ma same zalety. Wildcat radził sobie nieco gorzej od nieprzyjaciela po wchodzeniu w walkę kołową. Piloci Wildcatów, unikając narażenia się na zestrzelenie, nie podejmowali zazwyczaj walki kołowej, wykorzystywali natomiast większą prędkość i wchodzili w nurkowanie, następnie szybko z niego wychodzili i wychodzili ze starcia w ten sposób z nieprzyjacielskimi myśliwcami, unikając wdawania się w Kołowanie, które naprawdę temu samolotowi niezbyt dobrze wychodziło. Amerykanom nie udała się jeszcze jedna rzecz, a mianowicie instalacja odpowiedzialna za wypuszczanie i chowanie podwozia, która opierała się na sterowaniu ręcznym. W kabinie myśliwca znajdowała się dźwignia, którą trzeba było wykonać dwadzieścia dziewięć obrotów, jednakże nie był to koniec problemów z podwoziem. Ponieważ posiadało ono bardzo skomplikowaną budowę, to dochodziło do częstych zacięć i blokowania się przegubów. Kolejnym minusem samolotu był brak składanych skrzydeł, co sprawiało, że maszyna zajmowała bardzo dużo miejsca w hangarach lotniskowców. Po pewnym czasie Amerykanie przystąpili do opracowania nowego modelu ze składanymi skrzydłami. Zakłady Grummana opracowały nawet hydrauliczny system składania skrzydeł wzdłuż kadłuba do tyłu. Po złożeniu skrzydeł samolot miał cztery i trzydzieści sześć setnych metra rozpiętości, podczas gdy po rozłożeniu skrzydeł samolot miał jedenaście i pięćdziesiąt osiem setnych metra rozpiętości. Przy okazji prac nad skrzydłami inżynierowie Grummana postanowili też popracować nad poprawą uzbrojenia, które teraz zwiększono do sześciu karabinów maszynowych kalibru dwanaście i siedem dziesiątych milimetra. Niestety wiązało się to ze zmniejszeniem zapasu amunicji. W wersji F cztery F trzy maszyna zabierała czterysta pięćdziesiąt sztuk amunicji na lufę, podczas gdy w nowej wersji było to tylko dwieście czterdzieści pocisków. Natomiast po stronie plusów nowej wersji należy uznać wprowadzenie opancerzenia kabiny. Wprowadzenie składanych skrzydeł, opancerzonej kabiny i mocniejszego uzbrojenia spowodowało znaczący wzrost masy samolotu. Wszystko to spowodowało, że trzeba było szukać jakichś oszczędności. Pierwszą ofiarą nowych zmian padł system hydrauliczny zastosowany do składania skrzydeł. W tych warunkach wprowadzono system ręczny, no i co zrozumiałe, nie wzbudziło to przesadnego entuzjazmu wśród pilotów i techników, przy czym bardziej wśród techników, ale miało spore znaczenie dla osiągów samolotu. Nowe F cztery F cztery zaczęły być stopniowo wprowadzane do służby w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Przyjęcie nowych maszyn do służby w amerykańskim lotnictwie pokładowym wiązało się z mieszanymi uczuciami, które panowały wśród pilotów i mechaników. Oprócz przeprowadzenia drobnych poprawek, o których już wspomniałem, maszyna miała także możliwość przenoszenia dwóch zbiorników podskrzydłowych z dodatkowym paliwem. Samolot miał wiele wad, o których trzeba powiedzieć. Na przykład względem poprzednich wersji miał niższą prędkość wznoszenia, rozpędzał się znacznie gorzej, a co gorsza nie miał odpowiedniego zapasu amunicji. W przeciwieństwie do japońskich myśliwców, Wildcat mógł natomiast oberwać naprawdę srogo, a mimo to trzymał się w powietrzu. Pluł, kopcił, przyjmował kolejne trafienia z działek, gubił paliwo, a mimo to leciał. Dłubanie przy konstrukcji Wildcata było jednak zabawą na krótką metę. W czasie gdy nowe wersje Wildcata miały minimalnie gorsze osiągi, nowe japońskie samoloty radziły sobie lepiej, co zmusiło Amerykanów do rozpoczęcia poszukiwań nowych samolotów myśliwskich zdolnych do prowadzenia walk powietrznych z japońskimi maszynami nowego typu. Amerykanie zaczęli więc szukać następcy Wildcata. Jednym z nich był F sześć F Hellcat, również opracowany przez wytwórnię Grumman. Wildcaty przeniesiono do dywizjonów lądowych rozrzuconych na wyspach Pacyfiku. Najbardziej znanym miejscem, gdzie w walkach uczestniczyły Wildcaty, był Guadalcanal, który stanowił część archipelagu Wysp Salomona. W działaniach prowadzonych nad Guadalcanalem uczestniczyła elita japońskich myśliwców, którzy zdziesiątkowali cztery skierowane do tego regionu dywizjony amerykańskiego Korpusu Piechoty Morskiej. Japończycy stracili więcej samolotów niż Amerykanie, ale wynikało to głównie z tego, że piloci siedzący za sterami samolotów z czerwonymi kołami na kadłubach i skrzydłach atakowali uparcie dzień po dniu, tym samym osłabiając siły Amerykanów i ponosząc rosnące straty. W tym czasie piloci Wildcatów zapisali na swoje konto wiele sukcesów. Dobry przykład stanowi kariera podpułkownika H W Indian Joe Bauera, który dowodził dywizjonem V M F dwieście dwanaście. Pilot zestrzelił cztery z dziewięciu bombowców, które w dniu szesnastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zaatakowały lotnisko, na którym stacjonował jego dywizjon. Krótko potem, dwudziestego trzeciego października, kapitan Joe Foss z V M F sto dwadzieścia jeden zestrzelił cztery myśliwce Mitsubishi Zero, a trzy dni później powtórzył ten wyczyn. W czasie kolejnych bitew toczonych nad Pacyfikiem Wildcaty, które znajdowały się w dywizjonach bazowania lądowego, zaczęto stopniowo zastępować samolotami F cztery U Corsair, jednakże nawet wówczas nikt nie zamierzał wycofywać Wildcatów ze służby. W tym czasie rozpoczęło się formowanie grup lotniskowców eskortowych wchodzących w skład sił desantowych. Marynarka potrzebowała lekkiego samolotu myśliwskiego przeznaczonego do prowadzenia działań z pokładu lotniskowców eskortowych. By sprostać tym wymaganiom, wytwórnia Grumman zaproponowała nową wersję F cztery F osiem, w której zrobiono wszystko, żeby zmniejszyć masę samolotu. Maszyna została poddana próbom przez pilotów marynarki wojennej, którzy uznali samolot za wartościową maszynę. Jednakże samolot oznaczony F cztery F osiem nie mógł być produkowany w macierzystych zakładach, które miały wystarczająco dużo zamówień na inne samoloty, dlatego też zapadła decyzja o przeniesieniu produkcji do zakładów Eastern Aircraft Corporation. Wytwórnia produkowała już wcześniej na licencji samoloty w wersji F cztery F cztery, które otrzymały w Eastern Aircraft oznaczenie F M jeden, natomiast dla F cztery F osiem przyjęto oznaczenie F M dwa. Grupy lotnicze stacjonujące na lotniskowcach eskortowych składały się z F M dwa oraz Avengerów, a ich zadanie polegało na obronie powietrznej desantujących się oddziałów sojuszniczych oraz realizowaniu patroli, podczas których podejmowano zadania polegające na zwalczaniu nieprzyjacielskich okrętów podwodnych. F M dwa był samolotem łatwym w pilotażu, idealnym dla mniej doświadczonych pilotów. Chociaż samolot był lżej uzbrojony i miał gorsze osiągi niż F cztery F na dużych wysokościach, to jednak charakteryzował się lepszym wznoszeniem i zwrotnością, co było dość istotne w walce z bardzo zwrotnymi japońskimi myśliwcami. Problem polegał na tym, że w momencie, gdy do służby zaczęły wchodzić samoloty F M dwa, maszyn z japońskimi znakami w powietrzu było już znacznie mniej. Pomimo tego F M dwa pozostawały w służbie do końca wojny. Po jej zakończeniu nie było już miejsca dla Wildcatów. Potrzebne były samoloty z napędem odrzutowym, które realizowałyby zadania myśliwców, gdyż zadania uderzeniowe z powodzeniem mogły wykonywać F cztery U Corsair, a czasami także Hellcaty. W sumie wyprodukowano siedem tysięcy dwieście pięćdziesiąt jeden samolotów Wildcat, z czego cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem w wersji F dwa. Samoloty te osiągnęły w służbie amerykańskiej stosunek zestrzeleń do strat własnych sześć i dziewięć dziesiątych do jednego, a w brytyjskiej pięć i trzy dziesiąte do jednego. Samolot w wersji F cztery F trzy A miał jedenaście i pięćdziesiąt osiem setnych metra rozpiętości, osiem i siedemdziesiąt sześć setnych metra długości. Jego masa własna wynosiła dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt sześć kilogramów, maksymalna masa startowa trzy tysiące sto dziewiętnaście kilogramów, a prędkość maksymalna pięćset dwa kilometry na godzinę. Zasięg wynosił tysiąc trzysta dwadzieścia osiem kilometrów, a prędkość wznoszenia siedemset czterdzieści jeden metrów na minutę. Pułap maksymalny to dziesięć tysięcy czterysta pięćdziesiąt cztery metry. Samolot był napędzany gwiazdowym silnikiem Pratt Whitney R tysiąc osiemset trzydzieści dziewięćdziesiąt, a jego uzbrojenie składało się z czterech karabinów maszynowych. Bardzo dziękuję Państwu za nasze dzisiejsze spotkanie. A jeśli chcecie, żeby na kanale pojawiały się nowe materiały, to zapraszam Państwa do wspierania kanału. Można to zrobić na kilka różnych sposobów. Po pierwsze za pośrednictwem wirtualnej kawy, po drugie za pośrednictwem wsparcia w serwisie YouTube. Link do wirtualnej kawy znajduje się w opisie filmu. Wspierający otrzymują wcześniejszy dostęp do filmów, dodatkowe filmy tylko dla wspierających, a także dodatkowe emotikonki i inne drobne bonusy. Mowa oczywiście o wspierających za pośrednictwem serwisu YouTube. Bardzo serdecznie dziękuję za wirtualną kawę i serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów wspierających. Grabka, Tomasza Mrożka, Stanisława Sawickiego, Konrada Jeszkę, Mikołaja Jakuba Barskiego, Gdańską Wizję, Mirka Samsela, Macieja Rozparę, Piotrka Rutę, Kacpra Kaszlugę, Marka Szczepanowskiego, Roberta Nowosada, Filipa Wysoczańskiego, Rysia Borysia, Marcina Słabonia, Pankinsana i Heny Agliego. I jeszcze raz wielkie dzięki i jeśli dobrze pójdzie, to do zobaczenia jutro. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.